Pierwszy mecz wygraliśmy z drużyną Gimnazjum z Bidzin. No wiadomo, pierwszy mecz zawsze ciężki, ponieważ inauguracyjny w grupie, ale myślę, jestem dobrej myśli, że po tym sukcesie pierwszym 4-1, myślę, że następne mecze u nas w Ożarowie z dwoma Ostrowcami rozstrzygniemy na naszą korzyść i wyjdziemy z grupy z pierwszego miejsca. Potem zobaczymy, no, liczę na sukces. Jak zwykle, myślę, jak co roku, organizacja jest bardzo dobra.